W każdym domu, w każdej głowie, a za tobą stał ten twój, kurde, padre. Zbudowałem Lamborghini Urus Mansory. Mówię,
Na potrzeby charytatywne chyba zresztą, tak? Od początku.
chciałem go przekazać fundacji jako pierwsze Lamborghini Mansory do transportu krwi dla noworodków i do wypadków drogowych. Na charytatywnym evencie zrobionym przez nas w Manufakturze Łódzkiej. Napisałem cały scenariusz, wymyśliłem wszystko, ujęcia, co, jak. Kurwa. Jak zwykle technika na przeciąganie, nie? Przyszedł samochód, wszystko skończone, nawet tylni, kurde, dyfuzor przerobiony, żeby można było hak podczepiać, wiesz, żeby można było ciągać różne rzeczy też, w razie czego, żebyśmy mogli też wykorzystywać to do kontentu YouTube'owego, ale żeby ten samochód zapierdalał i woził tą krew, żeby, wiesz, firma Mansory czekała na film, kurde, wiesz, żeby mogli się, firma motoryzacyjna, żeby mogła się pochwalić, tak? Leci ich pakiet specjalnie zrobiony na Urusie, kurde, wiesz, bomby, kurwa, transport krwi, kurwa, to są emocje, nie?